Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z Home Bargains. <clears throat> Z tym, że szkockie. Glen Cannich Brewery, Leann, chyba tak to się czyta, I P A, cztery przecinek dziewięć procent alkoholu. I co oni tu piszą? From Old Irish Leann, drink, liquid, brew, ale, beer, intoxicating drink. So this beer is simply called beer. <clears throat> Tak to napisali, że to znaczy po prostu piwo. Czyli piwo I P A. E, no świetnie. E, I co to jest? E, Leann I P A jest uwarzone z, ze słodem extra pale, e, extra pale i pszenicą e, dla lżejszej bazy biszkoptowej. E, potem dodane góry nowofalowych, nowoświatowych chmieli z, z buchającymi cytrusami i, tropika, i tropikalnymi e, smakami, a kończy się to wszystko e, gorzkim finiszem. Okej. <clears throat> W składzie jest woda, słód jęczmienny, pszenica, chmiele i drożdże. O, to jest interesujące. Napisali tak. Glen Cannich Brewery, Cannich, Inverness-shire i nawet jest kod pocztowy I V cztery siedem L N, ale później pisze <laughs> T J M Limited, czyli spółka matka <clears throat> Home Bargains. Jak wygooglujecie Glen Cannich, to dostaniecie Glen Affric. I to jest prawdziwy browar. Także są tutaj dwie możliwości. Albo Glen Affric e, robi te piwa dla Home Bargains, prawda? Pod zmienioną marką. Albo Home Bargains e, próbuje kopiować te piwa. E, mam nadzieję, że jest to pierwsze, że jest to dobre piwo po prostu. Z dobrego kraftowego browaru. Na pewno ktoś y, pomyślał nad tą marką. Um, Wstawia galickie słowa. E, gdzieś wiadomo, że jest Glen Cannich. E, jest to taki mały zameczek. E, właśnie niedaleko e, miejsca, gdzie Glen Affric jest, nie? No okej. E, zobaczmy, co my tu mamy. Piwo jest e, złote, lekko zamglone. W pierwszej chwili myślałem, że jest klarowne, ale tu zdecydowanie osad jest jakiś, yy, zawieszony. Niewielka piana drobnopęcherzykowa i przyjemny, yy, egzotyczny yy, aromat. E, no fajnie. <clears throat> Jest pobudowa słodowa, tak. Ciasteczkowo, trochę karmelowo. E, są te egzotyczne owoce, ale no, ciężko powiedzieć jakie. E, taka sałatka owocowa. Troszkę jakichś cytrusów też troszeczkę jest. Albo mi się wydaje, <clears throat> albo przebije się tutaj e, brzoskwinia, tak bardziej e, z tych owoców egzotycznych. Może minimalnie. Ogólnie jest przyjemnie. Może nie jest to aż takie bardzo wyraźne, e, ale przyjemne. Ładnie zaakcentowane e, owoce egzotyczne i cytrusy. Jest ok. Takie niskie do średniego nasycenie. E, rzeczywiście piwo jest pełne. E, słodowe, może źle. Ono jest troszkę ciasteczkowe, ale jest wyraźnie wytrawne. Nie ma takiej e, słodyczy tutaj. Jest troszkę palonego karmelu. E, do tego jest owocowość. I są te owoce egzotyczne. I trochę cytrusów, ale one są pomieszane. Pomieszane są i ciężko powiedzieć, żeby któryś tutaj wyskakiwał przed szereg, był bardziej wyraźny. Ogólnie daje to wrażenie przyjemne, soczystości, odświeżania. Fajnie się to pije. I jest też goryczka, która yy, tak naprawdę jest już od pierwszego łyku. To jest takie troszkę mm, grejpfrutowe albedo i ono się ciągnie i ciągnie. Ale też jest delikatne.
Wiecie co? To jest dobrze zrobione piwo. Nie ma jakichś tutaj mm, wodotrysków ani czegoś takiego, ale jest przyjemne, jest aromat, jest y, smak. E, na pewno musiało być zrobione budżetowo, e, dlatego te aromaty nie są aż tak wyraźne, te smaki te też nie są aż tak wyraźne, ale ogólnie daje to dobre wrażenie. Piwo jest przyjemne w odbiorze. Także jeśli chodzi o te piwa z Home Bargain, to, to jedno z lepszych. No, spokojnie można się, się napić. Całkiem w porządku. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żebyście e, byli na bieżąco. <clears throat> Pamiętajcie o mm, przesłaniu tego wideo swoim znajomym. Też pomaga. Także wasze zdrowie. Cheers. Slanciła.